Bieg jak bieg, bardzo fajnie się biegło. Eee, coś, coś się zamotałam i dziewczyny w tym czasie odleciały i już.
Ale co z nartami coś było nie w porządku? Bo
Nie, wszystko w porządku, po prostu widocznie się jakoś potknęłam. Nie, nie pamiętam, nie potrafię tego ocenić w tym momencie.
Pani Justyno, bo jutro, z tego co tam patrzyliśmy, trzydzieści cztery sekundy przewagi nadjechał.
Jutro, proszę panów, przyjdę tutaj mm, po Kryształową Kulę. Bardzo wszystkim dziękuję za piękny sezon. To było moje ostatnie wystąpienie te, tego sezonu oficjalne. <laughs> Ale was zatkało pięknie, jest, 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 jest.
wczoraj nam trener coś o tym wspomniał, że jest taki plan, że, że możecie nie
Będzie żartował.
Tak, bez względu na dzisiejszy rezultat mieliśmy w planie nie wystartować jutro.
Ale to znaczy, że nie będzie pani sklasyfikowana w tych finałowych zawodach, tak? Czy jak to? Nie ma znaczenia.
Nie wiem, nie ma znaczenia.
Tak.
Od dawna po raz pierwszy nie ma pani na podium na dziesięć klasykiem.
No nie ma. No i właśnie to jest ten znak, który mówi, że już wystarczy tyle startów w sezonie, tyle pięknych biegów, tyle zwycięstw, tyle drugich, tyle trzecich miejsc. No już wystarczy się męczyć. Dobra panowie, to ochłoń się.